Znajdujemy się obecnie w Lublinie, na terenie Uniwersytetu Przyrodniczego. To tutaj właśnie odpowiemy na zagadnienia związane z rolą wapnia we współczesnym rolnictwie. Jest ze mną także Grzegorz Iskra, dyrektor jednostki biznesowej firmy Timac Agro Polska. Grzegorzu, wapń był zawsze kluczowy w kwestii produktów, które oferuje Timac Agro dla swoich odbiorców.
Mogę to jedynie potwierdzić. Od samego początku, kiedy budowaliśmy struktury Timaca, właśnie argumentacja związana z wapniem odżywczym była jedną z głównych. Staraliśmy się docierać do świadomości naszych klientów z tą informacją i pokazywać naocznie, przekonywać do roli wapnia w procesach budowania jakości i wielkości plonu.
Takie produkty jak chociażby Physiomax budował świadomość wielu rolników, wielu gospodarstw na terenie całego kraju. Jednak z biegiem czasu wiele firm próbowało naśladować to, co Timac Agro, to do czego Timac Agro dochodziło latami. Te produkty nie zawsze cechowały się jednak taką jakością, jaką powinny.
Taka jest rola pionierów. Przecieramy szlaki, niesiemy kaganek oświaty. Pamiętam nasze wizyty wielokrotnie i w jednostkach certyfikujących, w ośrodkach doradztwa rolniczego, gdzie bardzo często musieliśmy doradców również uświadamiać w tym, co jest istotne. Faktycznie wtedy jako jedyni mieliśmy do zaproponowania nawozy z wapniem odżywczym. Fakt jest taki, że przyroda nie lubi próżni. Jest w tej chwili mnóstwo firm naśladujących pewne nasze rozwiązania, natomiast mamy pewność, oryginał jest jeden. Wiemy zdecydowanie, że właśnie wapń używany do wszystkich naszych nawozów granulowanych ma te właściwości, które są tak mocno przez rośliny wykorzystywane i dają najlepsze efekty. Ja bym chciał, żeby może więcej szczegółów, czy też więcej informacji, żebyś mógł, Darku, usłyszeć od eksperta, który czeka na nas w bibliotece mojej alma mater.
Jasne.
Zapraszam serdecznie.
Super. Jest z nami dzisiaj doktor habilitowany Marzena Brodowska, profesor uczelni i wspólnie postaramy się odpowiedzieć, jaką rolę wapń ogrywa we współczesnym rolnictwie. Pani profesor, czas chyba uciąć odwieczne rozważania na temat wapnia i wapnowania. Co te dwa pojęcia oznaczają? Jakie są różnice? Czy można je ze sobą utożsamiać?
Wapń odżywczy bardzo często mylony jest z wapnowaniem, chociaż te pojęcia w żaden sposób nie są ze sobą równoważne.
Różnice te tak naprawdę nie wynikają z samego nazewnictwa, ale można je traktować jako cele i korzyści, które chcemy uzyskać w konsekwencji wapnowania czy też stosowania wapnia odżywczego. Mówiąc o wapniu, należy tak naprawdę rozróżnić to, w jaki sposób pierwiastek ten wpływa na właściwości gleby w odniesieniu do tego, jakie są jego funkcje fizjologiczne. Tak więc wapnowanie, które ma na celu zmianę właściwości gleby, nie jest tym samym co aplikacja wapnia odżywczego, który jest niezbędnym pierwiastkiem dla prawidłowego wzrostu i rozwoju roślin. Wapnowanie tak naprawdę kształtuje żyzność gleb kwaśnych, wpływa na właściwości fizyczne, właściwości chemiczne, właściwości biologiczne gleb, zwiększa przyswajalność składników mineralnych dla roślin, jak również poprawia korzystną florę znajdującą się w glebie. Z kolei wapń odżywczy to źródło pierwiastka, pierwiastka niezbędnego dla roślin, który jest wykorzystywany zarówno w ich wzroście, jak i w rozwoju. Dodatkowo te dwa zabiegi można jeszcze rozróżnić, analizując wykorzystywane nawozy. W przypadku wapnowania mamy do dyspozycji nawozy wapniowe i nawozy wapniowo-magnezowe, czyli nawozy służące do odkwaszania gleb. Natomiast analizując wapń odżywczy, mówimy o nawozach dostarczających wapnia roślinie, a więc nawozach, które będziemy aplikowali po to, żeby ten pierwiastek mógł być wykorzystany bezpośrednio przez rośliny uprawne. Jest to niezwykle istotny aspekt, ponieważ bardzo często w glebach o uregulowanym odczynie mogą zdarzać się sytuacje, że tego wapnia odżywczego będzie mało i będzie to ilość niewystarczająca do pokrycia potrzeb pokarmowych roślin.
Pani profesor, a jak to wygląda w praktyce, jeżeli chodzi o te dwa procesy? Wapnowanie, a dostarczanie wapnia odżywczego. Czym one się charakteryzują? Jakie są różnice?
Większość rolników tak naprawdę dba o to, aby utrzymać optymalny odczyn gleby. Dodatkowo również myślą o tym, aby zaspokoić potrzeby pokarmowe roślin w niezbędne makro- i mikroskładniki. Niemniej jednak bardzo często zapominają o nawożeniu roślin wapniem, nie stosują tego wapnia i to w konsekwencji doprowadza do wystąpienia niedoborów tego składnika. A tak naprawdę wapń jest pierwiastkiem nieocenionym. Jego funkcje są tak ważne w życiu i w funkcjonowaniu rośliny, że mimo że powinniśmy dbać o zaspokajanie potrzeb pokarmowych roślin.
Ja się z Panią całkowicie zgodzę, natomiast na pewno też można zauważyć, że we wielu publikacjach, jeżeli chodzi o kwestię doradztwa nawozowego, doradztwa związanego z prowadzeniem upraw rolniczych, często wapń nie jest doceniany, jego rola nie jest w pełni doceniana jako składnika, bezpośredniego składnika pokarmowego. Jaką rolę w takim razie wapń odgrywa w roślinach, skoro jest on tak istotny z punktu widzenia fizjologii roślin?
Tak jak Pan powiedział, rzeczywiście Funkcje wapnia są mało znane, w związku z tym jest on pierwiastkiem bardzo często niedocenianym przez producentów rolnych, a tak naprawdę odgrywa ważną rolę w życiu roślin. Po pierwsze spełnia trzy takie zasadnicze funkcje, a mianowicie funkcje strukturalne, funkcje fizjologiczne czy też funkcje biochemiczne. Wapń pełni w roślinie funkcje strukturalne, między innymi poprzez budowę i stabilizację ściany komórkowej. Występuje on w pektynach, które znajdują się w blaszce środkowej ściany komórkowej. Dodatkowo gwarantuje on przepuszczalność czy też selektywność błon komórkowych. Wpływa na utrzymanie integralności i spójności tkanek roślinnych. Co ważne, łącznie z potasem będzie wpływał na gospodarkę wodną roślin, czyli będzie regulował otwieranie, zamykanie aparatów szparkowych, a tym samym będzie poprawiał bilans wodny rośliny. Znaczenie wapnia tak naprawdę powinniśmy rozpatrywać w dwóch kategoriach, a mianowicie w kategorii mikro, czyli tworzenie i różnicowanie komórek, oraz w kategorii makro, czyli tak naprawdę tworzenie całych tkanek czy też organów roślinnych. Należy podkreślić bardzo ważną rolę wapnia w merystemach, które będą odpowiadały za tworzenie i w następnej kolejności za różnicowanie komórek roślinnych. Procesy te są szczególnie ważne na przykład w przypadku systemu korzeniowego, którego wytwarzanie czy tworzenie włośników korzeniowych jest uzależnione od odpowiedniej zawartości wapnia w roślinie. Jest to niezwykle ważna funkcja tego pierwiastka, ponieważ tak naprawdę system korzeniowy roślin odpowiada za prawidłowe dostarczenie składników mineralnych, oczywiście łącznie z wodą, do całej rośliny. Dodatkowo warto jest wspomnieć również o tym, że pierwiastek ten wpływa na zwiększenie plonowania roślin. Wydawałoby się, dlaczego tak się dzieje? Mianowicie wpływa on między innymi na wydłużenie okresu fotosyntetycznej aktywności roślin, stąd też ta produkcja biomasy przebiega w dłuższym okresie czasu, stąd też automatycznie plony roślin ulegają zwiększeniu. Pierwiastek ten oddziałuje na odbieranie, na przekazywanie sygnałów. Będzie wpływał również na szereg funkcji i procesów metabolicznych zachodzących w roślinie. Tak naprawdę możemy powiedzieć, że pierwiastek ten wpływa również na poprawę parametrów jakościowych roślin, czy w przypadku owoców bądź też warzyw na zdolności przechowalnicze tych produktów.
A to jest właśnie też bardzo ważne, ponieważ wielu producentów upraw specjalistycznych mają często problem z tym, aby należycie przechować zebrane zbiory. Rozumiem, że wapń tutaj będzie odgrywał tą kluczową rolę. Zgadza się Pani ze mną?
Tak, dlatego że bardzo często wapń określamy jako sprzymierzeniec sadów. Jest to ten pierwiastek odżywczy, który będzie wpływał, tak jak już wspomniałam, nie tylko na poprawę plonowania tych roślin, nie tylko na zwiększenie parametrów jakościowych, ale również na poprawę właściwości przechowalniczych, co jest bardzo istotne przy dystrybucji żywności. Dodatkowo zmniejsza on w bardzo dużym stopniu występowanie chorób fizjologicznych.
Pani profesor, zdarza się tak, że nawet na stanowiskach dość kwaśnych zauważyć niedobór wapnia jest dość ciężko. Generalnie rolnicy na plantacjach często mogą zaobserwować niedobory różnych składników, ale jeżeli chodzi o wapń, te objawy nie są takie jednoznaczne. W takim razie jak ocenić, jaki wapń ma wpływ na odporność roślin, na stresy te biotyczne i abiotyczne, skoro jego rola w uprawach jest tak bardzo istotna?
Zanim przejdę do pełnej odpowiedzi na to pytanie, chciałabym zwrócić uwagę na jeden zasadniczy fakt. Tak naprawdę podstawowymi jednostkami strukturalnymi i funkcjonalnymi całej rośliny są oczywiście komórki, które odgrywają olbrzymią rolę w rozwoju i funkcjonowaniu roślin. Aby roślina mogła prawidłowo się rozwijać, aby mogła odpierać ataki ze strony patogenów, czyli aby mogła być odporna na stresy biotyczne i abiotyczne, musi mieć odpowiednio wykształcone komórki. I teraz jak wygląda to wykształcanie? Jeżeli komórka ma być prawidłowo wykształcona, prawidłowo się rozwijać, to każdej takiej komórce niezbędny jest wapń, który między innymi wpływa na jej rozwój, ale przede wszystkim będzie wpływał na kształtowanie i budowę ściany komórkowej, a w konsekwencji tego na utrzymanie odpowiedniej stabilności tej ściany. Dodatkowo bardzo istotnym elementem jest to, że roślina podczas takiego stresu, który czy to biotycznego, czy to abiotycznego, potrzebuje jakichś takich barier ochronnych. W tym wypadku taką najważniejszą barierą ochronną będzie oczywiście ściana komórkowa. Ona będzie chroniła między innymi roślinę przed wyleganiem, będzie chroniła przed atakami patogenów, będzie chroniła przed różnymi chorobami, czyli tak naprawdę będzie taką barierą, taką zaporą, która będzie uniemożliwiała dostawanie się tych substancji niekorzystnych w tym wypadku, czy czynników niekorzystnych w tym wypadku do rośliny. Co jest bardzo istotne, wapń stabilizuje tą ścianę komórkową, ale również wpływa na pektyny, które znajdują się w blaszce środkowej ściany komórkowej. Tak jak wspomniałam, wapń to też element, to też pierwiastek, który będzie wpływał na ograniczanie skutków stresu w roślinach. Jak to będzie robił? Między innymi pierwiastek ten będzie niwelował, będzie neutralizował reaktywne formy tlenu, które pojawiają się w roślinie po działaniu jakiegoś czynnika stresowego.
Dlaczego to jest takie ważne? To jest tak naprawdę bardzo istotny element ze względu na zdrowie roślin, bo te reaktywne formy tlenu wpływają niekorzystnie na wiele procesów metabolicznych zachodzących w roślinie, wiele procesów biochemicznych, ale również mogą niszczyć na przykład materiał genetyczny znajdujący się w komórce. Stąd też ta rola wapnia, ta ochronna rola wapnia jest w tym momencie bardzo ważna. Dodatkowo wapń jeszcze ma jedną taką charakterystyczną cechę, a mianowicie będzie wpływał na stymulację produkcji białek szoku termicznego. Stąd też będzie chronił nasze rośliny przed wystąpieniem jakichś negatywnych zjawisk związanych chociażby z bardzo wysoką temperaturą, na jaką mogą być narażone.
Tutaj też warto nadmienić, że nie jest takie łatwe też pojęcie dostarczenia tego wapnia odżywczego, gdyż transport wapnia w roślinie także nie jest rzeczą prostą.
Tak, to jest bardzo istotne. Jeszcze zanim przejdziemy do tego pobierania wapnia, to chciałabym wspomnieć o jednej zasadniczej rzeczy, a mianowicie o funkcji wapnia w bilansie wodnym, bo to jest też bardzo istotne. Wapń będzie odgrywał rolę nie tylko w stabilizacji ściany komórkowej, ale będzie również stabilizował koloidy roślinne. Będzie wpływał na stabilizację błon cytoplazmatycznych, błon komórkowych. W konsekwencji tego będzie oddziaływał na prawidłowe gospodarowanie i prawidłowe gospodarowanie wodą i prawidłowe przemieszczanie tej wody w obrębie rośliny. To jest bardzo istotny element, bo ta sytuacja będzie nam wpływała na odpowiednie zaopatrzenie roślin w podstawowe makro czy też mikroskładniki. Co jest jeszcze bardzo istotne, o czym wspomniałam na początku, wapń to ten pierwiastek, który kontroluje otwieranie i zamykanie aparatów szparkowych. Jeżeli kontroluje nam te procesy, to będzie chronił roślinę przed stresem wodnym. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy warunki będą niekorzystne, dojdzie do zamknięcia aparatów szparkowych, zmniejszy się transpiracja wody w roślinie i w konsekwencji tego poprawi się jej bilans wodny. Nawiązując teraz jeszcze do tego, o czym Pan wspomniał, warto jest powiedzieć o bardzo ważnych przemianach wapnia w roślinie. W przypadku wystąpienia niedoborów jakiegokolwiek składnika pokarmowego, w większości taki składnik pokarmowy jest przenoszony z organów starszych do organów młodszych, czyli roślina w ten sposób broni się przed wystąpieniem objawu niedoboru danego składnika.
Dzieje tak się z wieloma składnikami, które funkcjonują w roślinach.
Tak jest.
Nie tylko mikro, ale także makro składników.
Tak jest. Natomiast w przypadku wapnia jest sytuacja zupełnie odwrotna.
Roślina nie ma zdolności transportowania, przenoszenia wapnia z organów starszych do organów młodszych i to radykalnie przekłada nam się tak naprawdę na praktykę rolniczą, bo my musimy zdawać sobie sprawę, że ten wapń musimy dostarczać roślinie przez cały okres wegetacji. Ona go potrzebuje przez cały okres wegetacji, nie może go przenosić między organami, w związku z tym musimy zadbać o to, aby otrzymywała ten pierwiastek w ciągu całego swojego cyklu rozwojowego.
To są takie fundamentalne rzeczy, o których Pani wspomniała, ponieważ niewiele osób ma taką świadomość, że wapń musi być tak naprawdę dostępny dla rośliny przez cały okres wegetacji, bo tylko wtedy będzie gdzieś tam mógł w efektywny sposób być przez roślinę wykorzystany. Natomiast jak wygląda też kwestia korelacji wapnia z innymi pierwiastkami, bo to jest także bardzo ciekawy temat, który należy przy okazji naszej dyskusji poruszyć.
Ja tu bym chciała zwrócić uwagę przede wszystkim na pobieranie wapnia, bo ta kwestia nas interesuje, czyli to dostarczanie wapnia do roślin. Jeżeli chodzi o pobieranie, to tak jak inne pierwiastki, również wapń będzie miał tak zwane pierwiastki synergistycznie oddziałujące na jego pobieranie i antagonistyczne. Na pewno pobieranie wapnia będzie wolniejsze niż chociażby ma to miejsce w przypadku pobierania azotu, fosforu i potasu. Pobieranie wapnia będzie uzależnione od formy azotu. I tak, jeżeli mamy do czynienia z formą amonową, to będzie ona ograniczała pobieranie wapnia, natomiast w przypadku formy saletrzanej to pobieranie wapnia będzie wzmożone. Dodatkowo nadmierne nawożenie potasem również może ograniczać pobieranie wapnia. W przypadku magnezu sytuacja jest troszeczkę inna, mianowicie niewielkie dawki magnezu będą wpływały korzystnie na pobieranie wapnia, natomiast wzrost nawożenia magnezem będzie już oddziaływał negatywnie na pobieranie tego pierwiastka. Dodatkowo w glebach na przykład zasolonych pobieranie wapnia może być ograniczone przez nadmierną ilość sodu znajdującego się czy to w roztworze glebowym, czy to w kompleksie sorpcyjnym.
A jak wygląda kwestia siarki? Jak ten element pokarmowy, jakim jest siarka, można skorelować z wapniem? Czy są jakieś powiązania między tymi dwoma pierwiastkami?
Ja bym tutaj tylko jednym zdaniem jak gdyby odpowiedziała na Pana pytanie. Siarka jest tym pierwiastkiem, który spełnia troszeczkę podobne funkcje do wapnia, bo jest on pierwiastkiem odpowiadającym za odporność roślin, za tak zwane indukowanie naturalnej odporności roślin. Stąd też w ramach zwiększania odporności na stresy biotyczne czy abiotyczne, te pierwiastki będą ze sobą jak gdyby współdziałać, będą chronić roślinę przed tymi niekorzystnymi czynnikami środowiska, czy też chociażby przed patogenami, chorobami różnego rodzaju.
Czyli są to tacy swoiści sprzymierzeńcy w walce o odporność roślin.
Tak.
Pani profesor, w ofercie Timac Agro zawsze kładliśmy duży nacisk na ofertę nawozów właśnie budowanych na bazie wapnia. Mamy też kilka produktów, które są stricte nawozami, gdzie zawierają wysoce reaktywny wapń odżywczy. I łączymy w naszych nawozach z jednej strony składnik pokarmowy, z drugiej strony pewne ekstrakty roślinne, ekstrakty biostymulacyjne. Jak Pani ocenia rolę biostymulatorów, takich ekstraktów we współczesnym rolnictwie?
Biostymulatory są tymi elementami, które są niezwykle istotne w rolnictwie. Działanie takich substancji ma za zadanie po pierwsze zwiększenie kondycji roślin, a po drugie poprawę odporności roślin, czyli tak naprawdę poprawę odporności na choroby grzybowe, choroby bakteryjne, choroby wirusowe, czy też wnikanie różnego rodzaju innych patogenów, czy chociażby szkodniki. Co jest bardzo ważne, proszę Państwa, musimy sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy, że w ciągu całego swojego cyklu rozwojowego rośliny bardzo często narażone są na działanie różnego rodzaju stresów. Praktycznie codziennie coś dzieje się z naszą rośliną i ta roślina musi sobie radzić jakoś w tej sytuacji. Co wtedy robi? Wtedy tak naprawdę przekształca czy przekierowuje swoje naturalnie występujące procesy biochemiczne nie na swój wzrost czy na swój rozwój, ale na to, aby przezwyciężyć dany stres. I tak naprawdę roślina na tym traci, bo przezwyciężając stres, oczywiście żyje dalej, rozwija się, ale mimo wszystko ogranicza rozwój swojej biomasy roślinnej, czyli tak naprawdę w przypadku roślin uprawnych dochodzi do radykalnej straty plonowania i oczywiście pogorszenia ich jakości. Natomiast to, o czym Pan wspomniał, te biostymulatory, jak sama nazwa wskazuje, coś stymulują. Stymulują wzrost, i rozwój roślin, zwiększają odporność na stres, przyspieszają regenerację roślin po jakichś niekorzystnych czynnikach środowiskowych, a także to, o czym już przed chwilą wspomniałam, będą wpływały pośrednio na zwiększenie plonowania i poprawę jakości tych plonów.
Tak.
Zadaniem takich biostymulatorów jest więc poprawa, polepszenie, można powiedzieć, życia roślin, między innymi poprzez regulację procesu fotosyntezy, czy poprzez zwiększenie, poprawę pobierania wody wraz ze składnikami mineralnymi przez roślinę.
Tym bardziej, że teraz we współczesnym świecie coraz częściej występują między innymi okresowe niedobory wody. Sama pogoda, same warunki środowiskowe są mniej stabilne niż to było kilkanaście lat temu. I wydawać by się mogło, że te preparaty mają swoją zasadność właśnie we współczesnym czasie, tym bardziej, W nawiązaniu do rolnictwa zrównoważonego, które prowadzi nas jednoznacznie w kierunek ograniczenia stosowania pewnych substancji czynnych, które nie będą już mogły tak skutecznie zabezpieczać naszych plantacji, jak to się działo do tej pory.
Bardzo trafnie Pan to ujął. Tak naprawdę jeszcze kilkanaście czy kilka lat temu nie istniała taka realna potrzeba stosowania biostymulatorów. Tak naprawdę nie zwracano na to szczególnej uwagi. Natomiast obecnie, w dobie ciągle pogłębiających się zmian klimatycznych, w dobie wycofywania wielu substancji aktywnych, o czym Pan wspomniał, z rynku, bardzo istotna jest rola substancji, które będą wspomagać roślinę. Tak więc każdy preparat, który będzie zwiększał kondycję roślin, będzie poprawiał jej odporność, jest obecnie, ale i będzie tak naprawdę na wagę złota. Dlatego międzynarodowe koncerny już dziś wydają olbrzymie kwoty na rozwój różnego rodzaju technologii czy biotechnologii, nowych rozwiązań biotechnologicznych. Należy przy tym jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, że biostymulatory to nie jest nawóz. To nie jest środek ochrony roślin, więc na pewno w żadnym wypadku one nam ani nawożenia, ani ochrony roślin nie zastąpią. Niemniej jednak są to substancje, które w bardzo wyraźny i potwierdzony sposób są w stanie poprawić nam jakość, można powiedzieć tak w cudzysłowie, życia roślin. Są w stanie nam zwiększyć kondycję tych roślin i oczywiście zwiększyć ich odporność. Mogą wytwarzać tą, czy wpływać na wytwarzanie tej naturalnej odporności roślin. Co jest jeszcze bardzo istotne i na co chciałabym zwrócić uwagę, co jest wielkim atutem tych substancji, to ich bezpieczeństwo. Są bezpieczne dla nas, dla ludzi, są bezpieczne dla roślin i oczywiście dla zwierząt, ale są też bezpieczne dla środowiska naturalnego, co jest bardzo istotnym aspektem w naszym współczesnym świecie. Dodatkowo musimy dążyć do, to o czym Pan wspomniał, do zasad zrównoważonego rolnictwa, czyli to stosowanie biostymulatorów bardzo dobrze wpisuje się w tą strategię zrównoważonego rolnictwa. Musimy również pamiętać o jeszcze jednym aspekcie, że zgodnie z Europejskim Zielonym Ładem do 2030 roku jesteśmy zobligowani do ograniczenia stosowania pestycydów i ograniczenia ich jak gdyby toksyczności o około 50%. Stąd też musimy w jakiś sposób pomóc naszym roślinom, musimy je jak gdyby mobilizować do walki z różnego rodzaju stresami biotycznymi czy abiotycznymi, a możemy to między innymi wykonać poprzez stosowanie substancji biostymulujących. Ja jeszcze chciałabym zwrócić uwagę na jeden aspekt. My nie tylko możemy stosować te biostymulatory, ale tak jak rozpoczynaliśmy naszą rozmowę, możemy również odpowiednio nawozić rośliny wapniem odżywczym i w ten sposób również poprawiać ich odporność. Czyli jak gdyby te dwa Aspekty, stosowanie biostymulatorów, odpowiednia aplikacja wapnia odżywczego dają nam taką realną możliwość poprawy kondycji i odporności roślin. Zwiększenie odporności tak naprawdę moim zdaniem nie jest już tylko potrzebą, ale staje się taką realną koniecznością. I myślę, że w najbliższych kilku latach będzie to taki jeden z filarów naszego tego nowoczesnego rolnictwa.
Są to bardzo ważne słowa, które Pani dzisiaj tutaj z nami wypowiada. Tym bardziej, że już dzisiaj wielu rolników ma problemy z tym, aby prawidłowo prowadzić agrotechnikę swoją tutaj na plantacjach polowych, a mamy dosłownie początek tego, co zaczyna być wprowadzane i co właśnie ma związek z Zielonym Ładem i z całą ideą rolnictwa zrównoważonego. Tutaj też wspomnę, że w Timac Agro zawsze staramy się łączyć składnik pokarmowy z biostymulacją. Czy Pani zdaniem tego typu rozwiązania mają większą szansę powodzenia w popularyzacji takich rozwiązań wśród rolników?
Na pewno tak, dlatego że to jest jak gdyby jeden produkt, który zawiera całe sedno naszego problemu, czyli jest w stanie zaopatrzyć roślinę w podstawowe makroskładniki czy też mikroskładniki, ale dodatkowo jest w stanie poprawić jej kondycję, czyli takie jak gdyby dwa w jednym. Nawozimy i stymulujemy naszą roślinę.
Rozwiązania Timac Agro opierają się zawsze na innowacyjnych kompleksach biostymulacyjnych. Kompleks FertiActyl, kompleks C-Active, Physio Plus to są te wartości, które zawsze dostarczamy swoim klientom razem z naszymi rozwiązaniami nawozowymi. W jednym przejeździe rolnik może stymulować i odżywiać swoje rośliny. I tak jak słyszeliśmy w naszej rozmowie, jest to wartość, która w obecnym czasie staje się wartością nadrzędną dla każdego gospodarstwa rolnego w Polsce i w Europie.